Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dziś będę kończył grę Silent Hill. Przed chwilą właśnie znikła, <laughs> znikło nam menu i włączyło się jakieś demo. Znaczy kończył, kończył tutaj na kanale, ponieważ tą grę już ukończyłem. Jest to też zamknięcie mojego wyzwania dotyczącego P S jeden, no bo przypominam, że w młodości nigdy PlayStation jeden nie miałem. Natomiast gdy kupiłem go na potrzeby retro, to pograłem dosłownie chwilę i stwierdziłem, że w to się już nie da grać i odrzuciłem tę konsolę gdzieś tam do pudełka. Natomiast w ostatnie ferie wyciągnąłem, pograłem w kilka gier, kilka filmów jest na kanale. Jedną z tych gier było Silent Hill i to Silent Hill postanowiłem sobie skończyć. No i grałem przez jakiś czas w wolnych chwilach. Gra nie jest bardzo długa, choć mnie i tak zajęła wyjątkowo długo. Skończyłem ją jakoś tydzień temu. No a film nagrywam dopiero dzisiaj. I tutaj tą ostatnią scenę, ostatniego bossa będę chciał wam pokazać. Mam nadzieję, że mi się uda, bo e, oczywiście e, ja jestem bardzo słabym graczem, jeśli chodzi o konsolę. Znaczy w ogóle nie gram za wiele, natomiast na konsolach to już prawie wcale, ale to już będzie trzecia gra, taka większa, którą nawet ukończyłem na konsolach. Zacząłem od P S dwa i Tomb Raider Legend, potem P S trzy The Last of Us i teraz P S jeden, słuchajcie, Silent Hill. Pierwszy Silent Hill po polsku. Tutaj warto zaznaczyć, to znaczy z taką nieoficjalnym spolszczeniem, nieoficjalną łatką, którą gdzieś tam z jakiegoś forum pobrałem i zainstalowałem. Tutaj zresztą widać P S X P L, P R V P L. Teraz jest chyba inny adres, bo chyba P R V to już chyba nie działa. Kiedyś sam korzystałem z tej, tej domeny. No i słuchajcie, grałem, skończyłem i dziś spróbujemy sobie to przejść. Czekajcie, bo w tej chwili nie to chciałem zrobić, tylko chciałem zrobić load. Grałem oczywiście na easy. Widzicie, kolejny raz, czyli już mnie tutaj zachęca, żebym sobie zagrał po raz kolejny, bo tam wtedy można coś więcej osiągnąć podobno. Natomiast ja wejdę tutaj do pokoju dziecka i sobie zagramy. Jeśli chodzi o gry na P S jeden, to warto zaznaczyć, że praktycznie nie było gier po polsku. Tam jakieś pojedyncze, słuchajcie, są spolszczone, ale jest ich bardzo, bardzo mało. Natomiast nie było polskich gier, ale są nieoficjalne page, tak, już dzisiaj można się pobawić. Gram na P S jeden, chociaż mam tą grę również na P S trzy, ale nie ma większej różnicy graficznie, jest graficznie słaba tu i tu, dlatego słuchajcie, postanowiłem grać jednak na oryginalnej konsoli, tylko teraz czekajcie, bo się zastanawiam, co ja tu mam zrobić. Tydzień temu skończyłem i teraz to już nie wiem, co za bardzo mam zrobić. Dobra.
Tutaj mamy tłumaczenie tekstu, które tutaj na tych drzwiach jest i ja przez ostatni czas, <laughs> ostatni rozdział, ta nicość, tak, po polsku przetłumaczona, zbierałem różne artefakty, które teraz muszę do tych drzwi wsadzić, żeby do środka wejść. No dobra, użyto dysku Orubusa. Dobra, mamy teraz użyto sztyletu Melchiora. Od razu zaznaczę, że tłumaczenie nie jest idealne, ale nie jest też katastrofalne. Da się zrozumieć wszystko, co się w grze dzieje. Nawet no, mi, mi osobiście lepiej niż jakbym grał oryginalnie po angielsku. Natomiast no, od czasu do czasu trafiamy na jakieś takie bardzo lipne testy, teksty, co widać, że kompletnie nie pasują. Dobra, powkładałem wszystko, co trzeba. No i wchodzę do środka.
Come, come along.
O, i tutaj mamy przedstawioną jedną ze scenek.
No. No, I don't want to.
Do what Mommy tells you now. I just want you to lend me a teeny bit of your power. That's all.
No. I don't want to do it.
It will make everyone happy, and it's for your own good, too.
Oh, but Mommy, I just want to be with you. Just two of us. Please understand.
Oh, yes, I see. Maybe Mommy has been wrong.
Mommy!
Why didn't I see this before? There's no reason to wait. Herein lies the mother's womb, containing the power to create life. I could have done it all myself.
Mommy?
No dobra, oczywiście to była Alessa, czyli niejako sprawczyni tego wszystkiego, co się w Silent Hill dzieje. Oczywiście ona tu bardzo mocno została skrzywdzona w tej grze. Ja nie będę tutaj szerzej opowiadał fabuły tej gry. Dam wam linka do świetnego kanału, gdzie, gdzie no nie pamiętam w tej chwili jak się nazywa, ale twórca przechodzi chyba wszystkie części Silent Hilla. Robi to też w lepszych wersjach, nie w takie jak ja.
Dodatkowo opowiada całą tą historię. No i więc jeżeli ktoś się chce zapoznać tylko z historią Silent Hilla, to jak najbardziej polecam ten kanał. Natomiast my tu sobie zejdziemy i będziemy walczyć z bossem. Warto zaznaczyć, że ta Cheryl, której szukaliśmy od pierwszego odcinka, czyli nasza córka, to też jest naprawdę, tak naprawdę wytwór właśnie tej Alessy, która ma tam wielkie, specjalne moce. No i niestety została bardzo niesprawiedliwie przez matkę potraktowana.
I was shocked to realize the talisman of Metatron was being used.
Dobra, ona tutaj siedzi, ta nasza Cheryl, siedzi też bardzo poraniona Alessa, no i ta właśnie Dalia, która jest jej matką, a to policjantka, która nam pomagała w całej tej akcji.
In spite of the lost soul returning at last. Just a little longer and all would have been for naught. It's all because of that man. We must be thankful to him. Even though Alessa has been stopped, his little girl has to go. What a pity. <laughs>
Freeze! What in the devil's name? Ugh!
No dobra, czyli Cybil na razie powalona, ale jak nam pójdzie dobrze, to, to damy radę ją też uratować.
Dahlia.
Well, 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 to think you'd make it this far.
Where's Cheryl? What have you done to her?
What are you talking about? You've seen her many times, restored to her former self.
I'm in no mood for jokes.
Don't you see? She's right there.
That's absurd.
You are the only one who thinks so.
Why? Why are you doing this?
It's been a long seven years. For the seven years since that terrible day, Alessa has been kept alive, suffering a fate worse than death. Alessa has been trapped in an endless nightmare from which she never awakens. He has been nurtured by that nightmare,
Właśnie ten jej koszmar niejako przeżywamy w tym Silent Hill, czyli to wszystko dziwne, co się tu dzieje, to jest niejako efekt koszmaru samej Alessy.
waiting for the day to be born. That day has finally come. The time is nigh. Everyone will be released from pain and suffering. Our salvation is at hand.
Natomiast Dalia jest przywódczynią jakiegoś dziwnego kultu i uważa, że sprowadzi nam tu raj na ziemię, no i Boga,
This is the day of reckoning, when all our sorrows will be washed away.
no rozumianego oczywiście na jej sposób. Grzechy będą wymazane.
When we Return to the true paradise.
Dobra, no ale w tym celu musi poświęcić swoją córkę.
My daughter will be the mother of God.
Quit screwing around. Return things to how they were before.
No i doktor Kaufman,
Kaufman!
Did I ask for this?
który jest tu raczej czarnym charakterem w tej grze, ale tu trochę nam pomoże.
Nobody uses me. You won't get away with this.
A, bo ja chcę przepchnąć jednak.
Your role is over. We don't need you anymore. What do you think you can accomplish by coming here?
My, aren't we getting cocky? Bet you can't see this and keep your cool.
A glove it is!
No to widać, że ta, te tłumaczenie jest jednak takie sobie.
I thought I got rid of that!
All I had to do was plant it somewhere for you to find. You all, well, kept you busy. Ah, you're easy. And there's more where this came from.
Stop it!
No on ma tam coś takiego, co osłabi nam tego, nie wiem, Boga stworzonego z Alessy, dzięki czemu, e, łatwiej będzie nam go pokonać. To znaczy on się dopiero za chwilę nam objawi, bo na razie widzimy jakby takiego samego ducha Alessy. E, warto zaznaczyć, że ta gra może mieć kilka różnych zakończeń, w zależności od tego, e, jaką akcję podjęliśmy wcześniej. Ja tu dążę do tego zakończenia takiego, e, no teoretycznie najlepszego.
Huh? What the?
What on earth? That's not supposed to.
No i wychodzi ten niby potwór. Chyba nie tak do końca Dalia to sobie wyobrażała. Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, czy pamiętam, jak się strzela.
Spalił Dalię na początek. Czym, jak tu się strzela? Kurczę. Teraz w nogi. Biegiem. Czym tu się biega? No, kurczę, trafił mnie. Dobra. Więc już na początek apteczka. Chociaż chyba wystarczy, że damy sobie to. No i dobra. Biegnij. Nie mam mapy tego miejsca. Czym się tu biega? Czym się chyba biega? Czy tak chodził, to... Dobra. No właśnie. Czekajcie. No widzicie? Już mi tutaj nie za bardzo poszło. Biegnij. U mnie chyba trachnął. Nie. Czekajcie. Biegiem, biegiem, biegiem. Aj! Fatalnie mi to idzie, powiem wam. Mogłem chyba nagrać ten film od razu po tym, jak biegiem. Teraz strzelamy. Biegiem. No mnie trochę. Strzelamy. Bieg. Czy się muszę obrócić tego? Bieg. No właśnie, to jest to, że nie umiem kompletnie grać. Czekajcie, zobaczmy czym... O właśnie. Trachnął mnie dość mocno. Biegiem, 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 biegiem.
O, udało się. Słabo to szło, ale jednak mimo wszystko się udało. Zabiliśmy potwora. No i dobra.
Daddy.
I powróci do nas na chwilę Alessa, <clears throat> która, co ciekawe, wręczy nam dziecko, ale ponownie to będzie niemowlę, tak? Czyli Alessa niejako mm, umierając poniekąd, wręczy nam niemowlę. Ona, gdy doszło do tych pierwszych wydarzeń, gdzie tam płonęła, te siedem lat temu, jak to mówiła Dalia, to też wtedy wypchnęła część swojej mocy, stąd powstała Cheryl, a teraz no Cheryl już nie ma, ale jest kolejne niemowlę. I co ciekawe, tym kolejnym niemowlęciem będziemy za siedemnaście lat grali w trójce. <laughs> Dobra, i teraz będziemy uciekać, bo tutaj nam się świat trochę wali na głowę. Ale to już się chyba dzieje samo nawet. Też mi się tak wydaje. O, ona nam tu pokazuje, że mamy wiać w kierunku światła. Nie, chyba już nic nie muszę robić z siebie. No biegnij, Harry. Dobra, jeszcze wstaje Sybil, która też to przeżyje. Mimo że łatwo nie miała, musieliśmy ją ratować, bo została przemieniona w potwora w pewnym momencie. Próbuje zwiać jeszcze doktor Kaufman, ale jemu nie pozwoli osoba, która nam tu pomagała. Czyli o, pielęgniarka, która się Alessą opiekowała i mimo że w zasadzie jest martwa, to Alessa ją zachowała w normalnej formie, nie zamieniła w potwora i ona tutaj Kaufmana nam skasuje na sam koniec. No dobrze, słuchajcie, czyli tak kończy się Silent Hill jeden w tej najlepszej wersji, tak? Czyli w to najlepsze zakończenie. Zakończenia są różne. Z tego, co chyba wspominałem w tym pierwszym odcinku, w którym grałem, dwa dobre, dwa złe i jedno dziwne. <laughs> No i to, do jakiego zakończenia dojdziemy, zależy poniekąd od naszych wcześniejszych wyborów. Na przykład, gdy Sybil została przemieniona w takiego trochę potwora, O, tu jeszcze chyba coś się stanie z Alessą, ona się spali całkiem. E, no to próbowała nas zabić. E, no i mogliśmy ją zabić najnormalniej w świecie, no i wtedy to byśmy mieli, nie moglibyśmy dojść do tego zakończenia, tego teoretycznie najlepszego. E, mogliśmy też zrobić kilka jeszcze innych rzeczy, co doprowadziło nas, nas by w ogóle do tych niby złych zakończeń. E, no i jest jeszcze zakończenie U F O, które też tam można osiągnąć, co ciekawe, dużo wcześniej, tak? Czyli tam w ogóle ono nie kończy się w tym miejscu, tylko, tylko dużo, dużo wcześniej. E, no i tutaj mamy, słuchajcie, e, też przetłumaczone, a to już chyba niedobrze, że przetłumaczone, mm, napisy końcowe, a po napisach końcowych jest jeszcze film, więc jeszcze do tego filmu, e, poczekam. E, no podobała mi się ta gra, powiem wam, że ciekawie się grało. Mm, co prawda, jak mówię, nie rozwiązywałem zagadek, bo grałem raczej z solucją, natomiast samo to przejście, e, było całkiem, całkiem przyjemne. E, oglądałem już na YouTubie, właśnie mamy takiego o, fajnego YouTubera, który nam bardzo dokładnie omawia serię Silent Hill. Podobno o, wielki fan, który wielokrotnie te gry przeszedł, e, więc obejrzałem dwójkę. Dwójkę, jak mówiłem, zacząłem na P S dwa, ale chyba nie będę w nią grał, tak myślę. E, teraz zacząłem oglądać trójkę, gdzie właśnie gramy tym niemowlęciem, który tutaj dostaliśmy, czyli naszym kolejnym dzieckiem <laughs> od Alessy. Ym, no i tych części było bardzo dużo Silent Hilla, podobno potem już zaczęły się troszkę psuć. E, jest też jakaś wersja na Wii, która podobno przedstawia tą samą historię co w jedynce. Choć oglądałem u Energika, Energika, przepraszam, że, e, to jest jednak całkiem co innego. To znaczy motyw jest tylko ten sam, tak? Czyli jesteśmy Harry Masonem i szukamy tej córki Silent Hill, która nam gdzieś zaginęła, natomiast podobno całość fabuły jest w zasadzie całkiem inna. Też inna jest trochę mechanika tej gry. E, no i jeżeli się zainteresuje jakimś Silent Hillem, to być może właśnie tym, tak? E, jeśli chodzi o możliwość zagrania, no to oczywiście ten kanał, który będę polecał, e, będę polecał w opisie, to tam on grał na jakiejś lepszej wersji. Nie wiem, co to była za wersja. Może na jakiegoś peceta albo coś w tym stylu. Można też zagrać w tą wersję na P S trzy. E, no i to, to grosze kosztuje w sumie w sklepie Sony, ale na nowsze konsole chyba już nie ma odpowiedniej wersji, nie ma już jakiegoś remastera. Przynajmniej ja o tym nic nie wiem. Jeżeli coś wiecie, to napiszcie, e, e, w komentarzach. E, dobra, no i s-, myślę, że P S jeden jednak pójdzie do, <laughs> do pudełka już teraz, ponieważ no, mam lepsze konsole. E, mam, e, cały czas tutaj, czeka na mnie P S trzy, co więcej kupiłem sobie nowe gry. E, je-, jeszcze mam Heavy Rain na przykład, który zacząłem, nie ukończyłem, być może będę chciał ukończyć. Natomiast, mm, wczoraj do mnie przyszedł Uncharted dwa, podobno ta najlepsza wersja Uncharted po polsku i dziś rozpocząłem. O, słuchajcie, tutaj właśnie Tak jak zaczynała się niejako gra, było to w tym pierwotnym filmie, gdzie tak podobno, w podobny sposób znaleźliśmy naszą pierwszą córkę. No i tutaj mamy jeszcze scenki z tego, z tej gry. W zasadzie takie chyba zakulisowe scenki. Lisa Garland, to właśnie zapomniałem, jak się nazywała, czyli pielęgniarka, która opiekowała się w szpitalu już tą poranioną Alessą. Michael Kaufman, który jakby rządził chyba tym szpitalem, no ale raczej jest czarnym charakterem w tej grze, jak wspomniałem. Sybil, która nam pomagała, czyli policjantka, choć pomagała, ale nie wiem, czy tak trochę wychodziło, jakby ona trochę spowodowała nasz wypadek na początku, to znaczy wyminęła nas motorem, ten motor potem tam leżał w krzakach. To jest Cheryl Mason, czyli nasza niby ta córka, której szukaliśmy. No a tutaj mamy Alessę. Takiej Alessy w zasadzie nigdzie w grze nie widzimy, bo to jest no, dorosła Alessa. Natomiast ona była raczej dzieckiem wszędzie w tej grze pokazana. No i właśnie jej matka, szefowa tego kultu, o taka demoniczna trochę, Dalia Gillespie. No i tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o Silent Hill jeden, a to oczywiście my, Harry Mason, który podobno jest pisarzem, choć nie wiem, czy z samej fabuły tej gry to wynikało. E, chyba nie. Dobra, pojawi się jeszcze w trójce, choć, e, choć nie będzie tam miał <laughs> zbyt wiele do odegrania. Dobra, jak widzicie, grałem na easy, osiągnąłem, e, osiągnąłem zakończenie good, to good plus zdaje się bodajże, tylko te właśnie te polskie litery coś tutaj brużdżą. siedem i pół godziny. O. No i tutaj różne, różne dane. Troszkę te właśnie polskie znaki nam coś tutaj wysypują. No i dobra, słuchajcie. Ja już nie będę tego save'ował, bo mam to zasejwowane, natomiast on mi tutaj sugeruje, żebym grał teraz na normalu, bo grałem na easy. No i podobno przy kolejnych przejściach gry można tam robić pewne rzeczy, których przy pierwszych przejściach się nie da zrobić, więc kiedyś to na pewno było taka dobry sposób na przed-, przedłużenie rozgrywki. No i dodatkowo no, fani tej gry kończyli to wielokrotnie i mają tą grę opykaną na pamięć. Dobra, słuchajcie, kończę. Tak pewnie tam się YouTube przyczepi trochę do tego filmu, przynajmniej do tej pierwszego, który wam pokazywałem, się zdecydowanie przyczepił. Chyba to był mój pierwszy film, gdzie się pojawiła jakaś tam informacja o prawach autorskich. Co prawda napisali bez wpływu na kanał, że to nie było jakaś kara, tylko takie powiadomienie, ale jednak coś takiego mi się pojawiło. Dobra, dziękuję wam wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale.